Hej, ja jestem Tibur, witam w pierwszym odcinku z Minecrafta. To był szybki wstęp, bo nie chcę mi się nagrywać wstępu, bo nagrywam ten film drugi raz. Mógłby być trzeci, ale drugi, bo za pierwszym razem się w sumie poddałem na początku. No ale tak, nagrywam ten film drugi raz, bo umarłem. I Minecraft. Damn! Kasper, Minecraft u siebie. To jest. Ale jak widać, nie jest zwykły Minecraft, jakby wystarczy spojrzeć. Wiecie co? Czekajcie chwilę. Teraz się skapnąłem, że wy nie widzicie minimapy. O, dokładnie. Teraz powinno być git dla was. Teraz powinniście widzieć minimapę. Jest minimapa i wygląda ziemia inaczej, ponieważ mam tekstur paka. Tutaj już są jakieś nowe struktury, mam też mapę. Gramy na modpacku, który sam robiłem. Bo tak. To miał być modpack, na którym grałem na przykład z Szynim albo z kimś. Ale postanowiłem, że zagram sobie solo. I lekkie lagi mogą być, przepraszam za to. Ale o co chodzi w tym modpacku? Tutaj chodzi o to, że mamy Witherstorma, który jest znany z na przykład Minecraft Story Mode. Raczej go znacie, tam na Netflixie było, nie tylko na Netflixie. No i teraz gram właśnie na modpacku, który dodaje tego Witherstorma. Ale czemu go nie ma? Ponieważ muszę się najpierw przygotować. On jest dokładnie tutaj, na tej wyspie. Tutaj był gdzieś spawn. Ale ja chcę się przygotować, bo jak on już wystartuje, jak go już uruchomimy, przebudzimy, to będzie nam dosyć ciężko cokolwiek... Przepraszam, czekajcie. To będzie nam cokolwiek ciężko się tutaj przygotować, zebrać w ogóle. Dlatego chcę sobie zrobić jakieś podstawowe narzędzia, jedzonko czy coś, bo no po prostu ciężko będzie. Ja teraz mówię, nie planuję zwykłego Minecrafta nagrywać, bo ja z Minecrafta jestem beznadziejny. Ja nie potrafię w Minecrafta grać. Ale nie jest to jedyna seria z Minecrafta, jaka będzie u mnie na kanale, bo planuję też inne modpaki z różnych innych, takich bardziej strasznych modów, bo jest dużo. To się przyda, to się przyda, to się przyda, to się przyda, to się nie przyda. Tylko to się przyda. No ale planuję też nagrać kilka właśnie jakichś innych modpacków. Takich bardziej strasznych. Bo ten Witherstorm nie jest aż taki creepy, taki wow, straszny.
Nie wiem, co mam mówić, bo w sumie pierwszy raz nagrywam Minecrafta jakkolwiek. Tam widzę wioskę już. Sobie tam podejdziemy też. A właśnie, ja jestem beznadziejny z Minecrafta, tak od razu mówię, więc nie oczekujcie tutaj jakiegoś pro playera. Ja smoka nigdy nie pokonałem w Minecrafcie, więc no. No. Są pochodnie. Pochodnie też sobie zbierzemy, bo potem może być problem z nimi. Muszę sobie sprawdzić tylko, czy mi działa pewien mod, który dokładnie nam robi, że działa jak Optifine i sobie nie ma shaderów. Nie umiałem ich włączyć, nie wiem czemu. Tak jakoś mi się to nie chciało połączyć. Dobra, działa nam. Piec hutniczy sobie zaraz zbierzemy. Ale najpierw przydałoby się jakieś łóżko. To jest cała... Nie, tam są jeszcze dwa domki. Przydałoby się jakieś łóżko, jakieś narzędzia by się przydały. Na żelazo na przykład, że kill off. To ja sobie spawn pointa ustawię. Też mówię od razu, że gram na Keep Inventory. Bo ja jestem beznadziejny w Minecrafta, dlatego wolę sobie mieć takie zabezpieczenie. I czemu nie pokazuję powiadomień, że mam spawn pointa na przykład, jak podchodzę do łóżka, bo musiałem wyłączyć powiadomienia na czacie, ponieważ mod Horizons, Distance Horizons, czy jak on się nazywa, co robi, że mam większy render distance, się glitchuje. Pokazuje mi 50 miliardów wiadomości na czacie, dlatego wyłączyłem to. Ale raczej to nikomu nie będzie przeszkadzało. Dobra, zbiorę sobie drewno. Już od tego powinien tak naprawdę zacząć. Sorry też, jeżeli dźwięk będzie nie tak. Ciężko mi jest jakkolwiek to ustawić, jeszcze z tymi modami na dźwięki w tle, dźwięki otoczenia. Bo one też są dosyć głośne. Sorry też za katar. Dobra, potrzebowałbym dwóch sztabek miedzi i do lunety. Luneta nam się przyda na pewno na ten modpack. Ale na razie ja bym sobie zrobił kilof na start. I gdzieś tu mogę się wkopać? Tutaj się wkopiemy. Mam nadzieję, że nic mnie tutaj nie zaatakuje. Już widzę żelazo. Też jakbyście chcieli zagrać na tym modpacku, to napiszcie w komentarzu albo coś, jeżeli w ogóle ktoś to obejrzy, a ja wam po prostu wrzucę na przykład do opisu następnym razem listę modów, bo do opisu nie mam jak wrzucić całego pliku, dlatego listę modów wam po prostu wyślę.
Dobra, tyle powinno wystarczyć, bo piec hutniczy już tam mamy. Tego sobie tylko zbierzemy. Też jedzonko by się przydało. Uuu. Dużo tego. To sobie chwilę poklikamy. Mamy 51 chleba, nice. Dobra, to teraz podstawowe narzędzia, już kamienne, czyli kilof, miecz, mój ulubiony, ja zawsze z miecza korzystam. Nie wiem, tak jakoś nie lubię z siekiery korzystać jako broni. Chyba że na owce. Albo na różnego rodzaju inne mięska. Dobra, to już mamy. W sumie to mógłbym jeszcze zebrać tą pszenicę, co tam jest. Pszenicę, co tam jest. Sorry, że tak niewyraźnie mówię, nie wiem, jakoś tak dziwnie mi się dzisiaj język plącze. Piec hutniczy. Jeszcze te pochodnie. To te pochodnie sobie wiem, jak zbiorę. Dobra, trochę tego zebrałem. To powinno wystarczyć. Pójdziemy jeszcze po tamto żelazo, które widziałem. I na pewno po dwie sztabki miedzi. Miedzi. Jezu, sorry, że tak niewyraźnie mówię. Też właśnie kilka modów, jakich mam. To, że no, pochodnia mi świeci w ręce, to nie jest właśnie z Optifine'a, tylko z moda. Mam też moda na lepszą kamerę. Trzecioosobową, fajnie się tak obraca. Nie wiem, jakie tam są mody. Jakbyście chcieli, to wam podrzucę. Gdzieś w opisie. 7. Chciałem tylko dwie. No dobra. A, węgiel. Dobra, i teraz jest problem, bo nie wiem, skąd wziąć węgiel. Bo węgla tutaj nie było. Jak się robiło węgiel? O, tu jest węgiel. To nieważne. Zbierzemy, to prawdopodobnie będzie duże złoże. Ja się więcej nie odzywam. Tam są owce. Ja w sumie zabiję te owce, bo będę miał wełnę. O, już się noc robi. Jeszcze trochę węgla pozbieramy. Czemu nie? Mam nadzieję, że tylko mnie nic nie zaatakuje, byłoby słabo.
Tu powinno być dużo węgla. Ale nie widzę węgla. Jest tylko żwir. Boję się, że jakiś creeper tu wybuchnie i to wszystko się zawali. Byłoby słabo. Węgiel? Nie. Widzę węgiel i żelazo. Uj. Ojoj, ojoj. Oho, oho. Dobra, tutaj do domku pójdę spać. Chyba że to się zrespiło, to będzie słabo. Słabo. To jest lama. Tak, to jest lama. Won mnie stąd. <clears throat> Dobra, pytanie, czy mi tutaj jakąś wioskę mi wykryło? Nie, żadnej wioski, ani nic. Statek jest zatopiony. Uuu, tutaj mogą być fajne itemki. A sobie pójdziemy. O nie, o nie. O nie, to jest mały zombiak. Ojej. Ojej. Pyk, pyk. Dobra, a ja chcę się dostać tutaj. Bo to są beczki, które mogą mieć bardzo fajne itemki. Pyk, pyk. Chlebki dwa. No i o tym właśnie mówiłem. 3 diamenty, 4 jabłuszka, chlebek. O tym właśnie mówiłem. Tu jest jeszcze jedna beczka. No tu już gorzej. Ale ten chlebek tutaj ratuje to wszystko. Ale ja naprawdę potrzebuję węgla. Kurde, tam na górę mógłbym się dostać. O, zapomniałem, co robi ten. Okej, zapomniałem, jak działa ten enchant.
Ej, zarobiste, ty, ja pierwszy raz tego używam na survivalu. Się nie marnuje. Ej, nie, serio, pierwszy raz tego używam. Jest zarąbiste. Ja sobie tutaj wejdę. Tu, tu, tu. Ogólnie postanowiłem nagrać Minecrafta głównie dlatego, że chciałem sobie zrobić przerwę od Outlasta. Bo mnie ten Outlast męczy ciągle. I postanowiłem nagrać Minecrafta. A że ja jestem fanem Roxa, Roxem B, to tak, jakoś mi wyszło, że Minecrafta teraz nagrywam. Nie, tam był szkielet. A z Minecrafta jestem naprawdę beznadziejny. Jedyne co umiem, to budować jakoś koślawo. Pyk. Tutaj jest dużo żelaza. Uuu. Dobra, jestem na górze. Ojej. Joj, joj, joj. Nie spadaj tak. Aha. I się zaczyna. Żwiru nie potrzebuję. Niech spada. Ja potrzebuję węgla. Fuck. Czy ja naprawdę jestem aż tak beznadziejny? Dobra. Tam widzę portal podwodny, ale nie będę tam szedł. Tam jest kolejny wrak statku, a my się tam musimy dostać. Ale to później. Ojoj. Dobra. Cel węgiel, bo mamy tylko 7. Dobra, i stąd tylko się dostać tam. Ja tutaj sobie na chwilę taki mini, mini obóz rozłożę. Węgiel i najpierw... O, a resztę mi wywalę, nie potrzebuję tego. I mamy lunetę. Idealnie. A my się musimy dostać tam. Już widzę tego Withera nieskończonego. Żelazo. Czego nie potrzebuję? Potrzebuję już tego. Nie potrzebuję na pewno To w sumie sobie zostawię. Wszystko potrzebuję. Nie. Tego nie potrzebuję. I chlebki jeszcze. Okej. O, bo ja mam... Uuu, tego jest dużo więcej. No to dużo chlebka robimy. Dobra, dobra, mamy idealnie dwa staki. Sobie porobię jeszcze narzędzia żelazne. Dobra, więc spędziliśmy całe 2 dni na przygotowania. Idziemy spać. Już nie, lepiej nie na krawędzi, bo jeszcze spadnę. Więc sobie tutaj pójdziemy spać. Dobra, mamy kolejny dzień. I tak. Jeszcze tylko te 3 żelaza mi się zrobią i możemy iść. A, wrak, dwa wraki. Sobie mogę tak sobie przynieść. Nie, to nie jest wrak. Tak, to jest wrak. Tu jest wrak. W sumie tyle. Na mapie coś jest? Na mapie jest tylko tutaj jakaś wyspa. Nic więcej. Prawdopodobnie od Withera sobie popłyniemy gdzieś w tamtą stronę, albo gdzieś tutaj po prostu sobie opłyniemy to. Bo chciałbym też trochę poeksplorować. Dobra, mamy wszystko. Jak też możecie zauważyć, gram Steve'em. Bo tak, lubię Steve'a. Steve jest cool. Dobra, płyniemy po tego Withera. Co to był za dźwięk? Fuck? Okej. Zignorujmy to po prostu, chodźmy już tam. Okej, jesteśmy. Tutaj jest... Nie tu. Gdzie jest wejście? To są jakieś drzwi gdzieś? Tu. Tutaj w tych beczkach nie ma nic przydatnego.
Aha, to też są drzwi, okej. Crafting. W sumie nic tutaj więcej nie ma. No nie, nie ma. To nie przedłużajmy. Fuck. To miał być do wody. Odpływam stąd. Nie mogę korzystać z lunety w drugą stronę. O. Jest. I leci na mnie. On strzela do mnie? Fuck. Palić tą łódkę, zostawiam, bo on jest za szybki. Aż mam lagi. Sorry. Oj, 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 ja przepraszam. Najlepiej bym znalazł jakąś jaskinię. Tak byłoby najbezpieczniej. Ojoj. No i tak mi nie ucieknie. Aha. Okej, to pierwszą śmierć mamy zaliczoną. Oho, on coraz bardziej rośnie. Kurde, mucha. Jezu, wystraszyłem się. Teraz i na twarzy mi siada. Nie na monitor. A, villagerowie uciekli. Villagerzy, villagerowie, nie wiem. Ale on tam jest i coraz bardziej rośnie. Jest coraz bardziej obudowany tymi blokami. I on ciągle zbliża się do nas. Kurde, Enderman. Fuck, czekajcie, bo ja chciałem sobie ustawić Waypointa, żebym wiedział, gdzie był początek tego wszystkiego. Czy on? On chyba strzela do mnie. Tam z daleka. Okej, to niech sobie to leci. Okej, zaciąłem się. Uuu. O. A to co? Okej, to tam się udamy. O kurde, głowa mu wyrosła. Więc szybko rośnie. Niestety. Kiedy trzeba się śpieszyć. Surowych nie zbieram. Nie opłaca się. A węgiel! O, węgiel. No, węgiel, nie krzesiwo, węgiel. Paweł ma ten laser, którym szuka. Węgiel drzewny, nie będę zbierał. Placek dyniowy, to sobie wezmę. I spawn point. Pochodnie wam kradnę, mają krzyż. Módlcie się lepiej, żebyście przeżyli. Mapa do skarbu nie chcę, nie potrzebuję. Emeraldów nie zbieram, bo i tak raczej to wszystko nie przetrwa. Nie będę miał czasu, żeby z villagerami się bawić. Okej, mamy wyjście. Czy on się zbliża? Tak, zbliża się, już jest nad tym lasem. To wody się ma golem? Ja ci nie przeszkadzam. Z wodą idealnie to, o czym teraz myślałem. No tam coś jeszcze mają. Co to jest? Chlebek, ciastka. Ciastek w sumie nie potrzebuję, mam dużo chlebka. Marchewki. Cukier.
O kurde, jaki on jest szybki teraz. No jakby nie zgonił, to nie mamy z nim szans i tak 1 na 1. A daleko jest zasięg jego. Dobra, ja się prześpię w tym domku. Gdzie on jest? Tam. Mogę iść spać? Mogę. Dobra. I teraz przydałoby się uciekać. Jak najdalej, najlepiej. Dobra, ja bym tutaj zakończył w sumie ten odcinek. Bo trochę się przygotowaliśmy, obudziliśmy go. W następnym odcinku będziemy uciekać dalej. No i no. Dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że wam się podobało. Nie wiem, czy to w ogóle wrzucę. Nie wiem, czy będę kontynuował. Raczej tak. Ale no, widzimy się w następnym odcinku. Żegnam.